dwudziestego drugiego marca o godzinie dwunastej dwadzieścia dziewięć będzie uściśli się kwadratura Księżyca w Koziorożcu ze Słońcem w Baranie. Wywoła napięcie między uczuciową powściągliwością a potrzebą intensywnej reakcji. Poczujemy się rozdarci między obowiązkami a pragnieniem niezależności, co sprzyja frustracji i zniecierpliwieniu. To moment testowania granic, kiedy ambicje zderzają się z ograniczeniami emocjonalnymi, wymagając, wymagając wytrwałości i elastyczności. To taki, taki czas, kiedy z jednej strony opan- chcemy opanować swoje emocje, a z drugiej strony coś pcha nas w przeciwnym kierunku. Kwadratura Księżyca do Słońca w horoskopie urodzeniowym wskazuje na silne wewnętrzne napięcie między emocjami a wolą. Osoba z tym aspektem e, często czuje się rozdarta między potrzebami serca a wyznaczonymi celami, co prowadzi do wewnętrznych konfliktów i wahań nastroju. Trudno jej pogodzić to, e, kim jest, z tym, e, czego od siebie oczekuje. Relacje, zwłaszcza bliskie, bywają polem intensywnych uczuć i nieporozumień. Jednak aspekt ten daje również dużą siłę przebicia, uczy, jak budować wewnętrzną spójność mimo różnic. Czy to Twój aspekt urodzeniowy? Obejrzyj połączony film i przekonaj się.